Jakiś czas temu firma Cisco stworzyła taki bazowy model cyklu życia infrastruktury, zwany PPDIOO. Jest to skrót od Prepare, Plan, Design, Implement, Operate i Optimize. Z czasem zostało to uproszczone i nazwane po prostu PBM, czyli Plan, Build i Manage. W obu tych modelach występuje taki etap, który nazywa się Design. I można by przypuszczać, że to w nim tworzymy nasze wszystkie dokumenty. Natomiast tak nie jest. Dokumentów, które tworzymy w całym cyklu życia naszej infrastruktury, jest kilka i nie wszystkie tworzymy w każdym scenariuszu. Jakie dokładnie dokumenty? O tym za chwileczkę opowiem. Zapraszam. No dobrze, zobaczmy w takim razie, z jakimi dokumentami będziemy mieli do czynienia. Jak widzisz, mamy tutaj mały chaos, ale za chwileczkę spróbuję to uporządkować i ujednolicić i wszystko się wyjaśni. Zacznijmy od dokumentu HLD. Jest to skrót od High Level Design, czyli dokument wysokopoziomowy. Jaka jest jego idea? No wyobraźmy sobie sytuację, gdzie chcemy zaimplementować nową technologię albo rozbudować kawałek naszej infrastruktury. I gdybyśmy za każdym razem tworzyli od razu bardzo szczegółowy dokument z konfiguracjami, diagramami, ze wszystkimi przepływami i na koniec dnia byśmy stwierdzili, że to jednak nie jest to, że nam nie pasuje to w tej infrastrukturze, że z jakiegoś powodu nie będzie działało, no to straciliśmy bardzo dużo czasu właśnie szczególnie na te opisy bardzo szczegółowe. I w tym HLD ma nam pomóc, dlatego że jest to dokument, który jest taką wizją, właśnie jakbyśmy spojrzeli na tą naszą infrastrukturę z 10 km, czyli jakby nie widzimy szczegółów, ale widzimy cały jej zarys. I co w takim dokumencie powinno się zawrzeć? Przede wszystkim wymagania biznesowe. Czasami jest tak, że to my jako administratorzy chcemy zoptymalizować naszą infrastrukturę, czy kawałek jej rozbudować. Natomiast często jest tak, że to właśnie biznes do nas przychodzi i mówi: słuchajcie, trzeba rozbudować tą placówkę, albo tutaj konkurencja ma fajne rozwiązanie i my też chcemy je mieć. Więc jednymi z odbiorców tego dokumentu będzie właśnie biznes. Dlatego na tym etapie trzeba zebrać te wszystkie wymagania i w tym dokumencie umieścić. Kolejna rzecz to opis planowanej architektury. Tak jak już wspomniałem, nie może to być bardzo szczegółowy opis, dlatego że to robimy na zupełnie innym etapie. Tutaj musimy oczywiście opisać to, jak będzie ta architektura wyglądała, ale musimy się zatrzymać na pewnym poziomie abstrakcji. Dlatego, że jednymi również z odbiorców tego dokumentu będą różne zespoły projektowe, jak i kierownictwo. I zespoły projektowe to nie znaczy ludzie z naszego działu. Często jest tak, że projekt jest obszerny, obejmuje wiele technologii, wiele zagadnień, więc ten zespół projektowy składa się z kilku działów. I to, co my zawrzemy w tym dokumencie, musi po prostu być dla nich również zrozumiałe.
Tutaj również musimy zawrzeć wszelkiego rodzaju relacje między tym, co będziemy implementowali, a tym, co już jest wdrożone. Żeby nie było takiej sytuacji, że zamówimy jakiś nowy sprzęt, zaimplementujemy go, wdrożymy i okazuje się, że nie współpracuje on z naszymi systemami zarządzania. To samo dotyczy różnego rodzaju wymagań technicznych. Żeby też nie było takiej sytuacji, że zamówiliśmy sprzęt, ten sprzęt przyszedł i okazuje się, że nie ma miejsca w szafie albo zasilanie, które zostało do niej podprowadzone, jest niewystarczające. Kto taki dokument przygotowuje? Często jest to Enterprise Architect lub Solution Architect. To są dwie różne funkcje, ewentualnie inżynier z działu implementacji. Kolejny dokument to BOM, czyli Bill of Material. Jest to nawet nie tyle co dokument taki osobny, a bardziej załącznik do dokumentu HLD. Jest to zestawienie wszystkich elementów, które musimy zakupić, aby to planowane rozwiązanie wdrożyć. Czyli jest to lista sprzętu, licencji, różnego rodzaju subskrypcji, okablowania czy serwisu, jaki będzie świadczony. Jeżeli mamy taką sytuację, że taki BOM czy jakby wycenę przygotowuje integrator, to dodatkowo jest w niej zawarta wycena wdrożenia czy dodatkowych konsultacji w trakcie trwania serwisowania tych urządzeń. Kto przygotowuje taki BOM? Bardzo często, ponieważ jest on załącznikiem do HLD, no to jest ta grupa tych osób. W przypadku integratora jest to często inżynier presalesowy. Do kogo adresowany jest ten dokument? No często do dokładnie tego samego zespołu co HLD, ale przede wszystkim tym dokumentem zainteresowane są osoby z poziomu CXO, jak i działy zakupowe, czyli te, które podejmują decyzje finansowe. Skoro jesteśmy już przy wycenie, to nie sposób tutaj nie wspomnieć o czymś takim jak oferta techniczna. Jest ona oczywiście realizowana przez integratora, nie mówimy tutaj o ofercie wewnątrz korporacji. I jest to nic innego jak taki bardziej marketingowy dokument niż HLD. Co on powinien zawierać? Coś, co się nazywa Executive Summary. Po polsku ciężko znaleźć takie bezpośrednie tłumaczenie, ale jest to taki wstęp biznesowy. Jest to opis na dosłownie jedną, dwie strony maksymalnie, dlatego że ten dokument jako oferta taka powiedzmy techniczna, ale również z wyceną, bo jest to nieodzowny element tej oferty, trafia do osób właśnie CXO.
I to one, patrząc na ten dokument, na tą pierwszą stronę, one są bardzo zajęte. One nie mają czasu czytać całego dokumentu. Więc ta pierwsza strona jest bardzo kluczowa. Dodatkowo ten dokument jest takim trochę marketingiem technicznym. Tak? Czyli na kilku dosłownie stronach musimy zawrzeć wartości technologiczne, jakie to, co chcemy zaimplementować u klienta, mają temu klientowi pomóc w prowadzeniu biznesu. Czyli są to korzyści techniczne, ale również i coś, co się nazywa ROI, czyli Return of Investment. No to jest oczywiście istotne dla tych osób. I ostatni dokument, o którym sobie powiemy, to jest LLD. Jest to skrót od Low Level Design, czyli już taki dokument bardzo, bardzo niskopoziomowy, na podstawie którego jesteśmy w stanie wykonać konkretną implementację czy technologii, czy infrastruktury. Co w tym dokumencie powinno się zawrzeć? Przede wszystkim opis technologiczny. I nie mówię tutaj o skopiowaniu ze strony producenta informacji, jak działa dany protokół. Bardziej chodzi o to, jak ten protokół będzie działał w naszej infrastrukturze. Dlaczego zastosowaliśmy taką konfigurację, a nie inną. Dlaczego taka redystrybucja, a nie inna. Dodatkowo musimy w tym dokumencie zawrzeć różnego rodzaju zestawienia tabelaryczne, czyli takie rzeczy jak lista urządzeń, adresów IP, VLANów, VRF-ów i tego wszystkiego, co właśnie w takie tabelki jesteśmy w stanie wpakować. Ma to ogromne znaczenie później na etapie nie tylko rozbudowy, ale też i utrzymania. Często działy utrzymania odwołują się do tych informacji, na przykład dodając kolejne VLANy, mają już listę tych, które są wykorzystane. Oczywiście nieodzownym elementem takiego szczegółowego dokumentu technicznego są diagramy. Zarówno L1, czyli połączenia infrastruktury, L2, czyli warstwa druga, jak i L3, czyli wszelkie zależności routingowe. Im więcej, tak naprawdę tym lepiej. I im bardziej szczegółowe, tym łatwiej później tą infrastrukturę utrzymać. Dodatkowo informacje o wszystkich przepływach. Mówię tutaj o przede wszystkim zależnościach warstwy routingowej, tak? Czyli dlaczego jeden protokół z drugim ma rozmawiać, w jaki sposób ma następować redystrybucja, jak mają systemy ze sobą rozmawiać i którędy ta informacja ma przechodzić. No i oczywiście na sam koniec opis procesów utrzymaniowych i serwisowych. Czasami z tego tworzy się osobny dokument, który później jest przekazywany do działu utrzymania. I właśnie między innymi odbiorcami tego dokumentu na koniec dnia już po zaimplementowaniu jest właśnie dział utrzymania oraz dział inżynierów implementacyjnych, czyli dział utrzymania, który pełni funkcję taką typowo utrzymaniową, czyli level 1 oraz backendowe wsparcie dla nich level 2 i level 3.
Dodatkowo, jak już sobie stworzymy ten dokument LLD, została infrastruktura zaimplementowana, to na koniec, w trakcie utrzymania, również są tworzone dokumenty. I te dokumenty tworzone są głównie przez te osoby. Oczywiście bazując na tym, co zostało zaprojektowane jako taki szczegółowy projekt tego, jak ta infrastruktura docelowo, tak globalnie ma wyglądać. Oczywiście w takim LLD nie zawsze zawrzemy wszystkie informacje również przyszłościowe, bo ta infrastruktura żyje, ale LLD ma opisać, jaka jest idea w ogóle funkcjonowania tej infrastruktury, więc takie bieżące rzeczy w trakcie utrzymania, które te zespoły właśnie sobie dodefiniowują, no to są szablony konfiguracji, jeżeli coś się zmienia. Są to różnego rodzaju zestawienia tabelaryczne, te, które mieliśmy tutaj zawarte w LLD, oraz różnego rodzaju procesy operacyjne, utrzymaniowe czy serwisowe. Jeżeli chodzi o LLD, to tutaj jeszcze mamy takie, można powiedzieć, dwie kategorie tych dokumentów. Pierwszy to jest dokumentacja implementacyjna, drugi to jest powykonawcza. I generalnie ja nie jestem zwolennikiem pisania takich dwóch dokumentów, dlatego że w momencie, kiedy piszemy dokumentację implementacyjną, to ona na koniec dnia staje się de facto dokumentacją powykonawczą. I jest ona tak naprawdę na bieżąco uzupełniana. Jak wymyśliliśmy sobie coś w HLD, zaczynamy pisać LLD, ale później no, nigdy nie jest tak idealnie. Zawsze na etapie implementacji wyjdzie coś, zawsze coś trzeba dodać, zmienić, dokonfigurować. Więc ta dokumentacja powykonawcza jest tak jakby uzupełnieniem tej dokumentacji implementacyjnej. I dlaczego zwracam na to uwagę? Bo często jest tak, że wpadamy w taką pułapkę słowną trochę. W tym dokumencie implementacyjnym często używamy takich zwrotów jak będzie zrobione, będzie zaimplementowane, będzie skonfigurowane. I później w tej dokumentacji powykonawczej, oprócz takich zmian, które pojawiają się w trakcie wdrożenia, no to musimy wszystkie te zwroty zamienić na zostało zrobione, zostało zaimplementowane, zostało skonfigurowane. Więc moim zdaniem, jak tworzymy dokumentację implementacyjną, to od razu używajmy tych zwrotów. Zaoszczędzi nam to później czasu w przyszłości. I ostatnia rzecz na koniec. O ile ten dokument czasami jest tworzony, czasami nie, wszystko zależy od wielkości projektu, o tyle ten dokument moim zdaniem powinien być zawsze tworzony. Zawsze powinien być jakikolwiek ślad po tym, co zaimplementowaliśmy w naszej infrastrukturze. No dobrze, i teraz na koniec, w którym momencie tworzymy tę dokumentację? Tak naprawdę to wszystko, HLD, BOM i oferta, to jest etap planowania.
To, co tworzymy sobie już później, jak utrzymujemy tą infrastrukturę, to jest etap tak zwany manage, tak? Czyli już sobie utrzymujemy tą infrastrukturę. Natomiast HLD często, ponieważ jest to projekt, tak? Czyli jakby staramy się go wcisnąć w ten etap design. Natomiast tak na dobrą sprawę jest to etap taki pośredni pomiędzy planowaniem a designem. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy projekt taki typowo software'owy albo konfiguracyjny, to możemy oczywiście sobie pozwolić na to, że stworzymy dokumentację, a później zaimplementujemy to, co w niej opiszemy. Natomiast często jest tak, że największy problem mamy generalnie z czasem. I jeżeli uruchamiamy jakiś projekt, zamawiamy jakiś sprzęt i ten sprzęt przyjdzie na przykład za kilka tygodni, w tym czasie piszemy dokumentację, to nie będziemy czekali, aż skończymy pisać dokumentację i dopiero instalujemy sprzęt, tylko już zaczynamy instalować sprzęt. I w tym momencie tak naprawdę zaczyna się etap już implementacji, ale dokumentacja dalej jest tworzona. I często jest tak, że jak już zainstalujemy ten sprzęt, sobie go wstępnie skonfigurujemy, to znowu pojawiają się jakieś kolejne wymagania czy pomysły na to, jak to zoptymalizować. Więc de facto ten dokument nie jest takim ściśle projektem przedwdrożeniowym, tylko to jest projekt, który tworzymy na etapie zarówno planowania, jak i implementacji. W tym odcinku poznaliśmy listę kluczowych dokumentów, które są tworzone w całym cyklu życia infrastruktury. Oczywiście z punktu widzenia typowo inżynierskiego najciekawszy jest LLD. Co dokładnie powinien zawierać ten dokument, jak powinien wyglądać i dlaczego nie powinien zawierać tylko zestawień tabelarycznych, opowiem w kolejnych odcinkach. Obiecuję, że będzie ciekawie. Jeżeli zatem chcesz dostawać informacje o kolejnych filmach, to koniecznie zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia. Jeżeli masz własne przemyślenia na temat pisania dokumentacji, to podziel się swoją opinią w komentarzu. Na razie to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.